Najbliższa przyszłość, co do Ciebie idzie? Dziewiątka kielichów, pięknie, spełnienie Twoich marzeń, spełnienie Twoich snów. Twoje marzenia, Twoje manifestacje stają się rzeczywistością. Magiczny czas przed Tobą. I to nam mówi o najbliższej przyszłości. Dobra fortuna, może to mówić o jakimś wynagrodzeniu, może to mówić o jakichś podarunkach, prezentach? O jakichś prezentach. Ósemka kielichów. Możecie się zdecydować na przeprowadzkę, na jakąś zmianę, na pozostawienie czegoś. Chcesz więcej od życia i w najbliższej przyszłości będziesz mieć okazję, aby to otrzymać. Wybierasz wielkie zmiany. Wybierasz swoje priorytety. Pozostawiasz coś. Może to mówić o tym, że pozostawiacie dom albo pozostawiacie coś i otwieracie się na coś nowego. Zaczynasz myśleć o tej sytuacji bardziej logicznie, zrozumiale. Tak, możesz być buntownikiem, możesz być taką osobą, która w tej chwili przechodzi przez bardzo ważną transformację. Możliwe, że wiele ludzi wokół ciebie ma pewne oczekiwania wobec ciebie, ale coś się w tobie zmienia. Powracasz tak jakby do swojej mocy, robisz w końcu coś dla siebie. Jesteś bardzo inteligentną osobą. Możliwe, że dotychczas wybieraliście trochę inaczej, tak? Staraliście się zawsze być mili, dogodzić wszystkim, byliście zawsze bardzo empatycznymi osobami. W tej chwili dla Was ważniejszy jest respekt, jest ważniejszy szacunek, tak? Niż uśmiech na czyjejś twarzy. Macie dosyć pewnych jakichś fałszywych zachowań. Widzę, że jesteś już gotów albo gotowa na to, aby wyrażać swoją prawdę bez ogródek tutaj jakichś. Możliwe, że macie coś do powiedzenia ważnego, jesteście gotowi, aby publicznie o tym powiedzieć. Może tutaj chodzić o jakąś sytuację związaną z jakąś relacją, która się zakończyła. Możliwe, że dotychczas pozostawaliście tak jakby nie zaangażowani w to emocjonalnie i w tej chwili mówicie dość, zbyt wiele się tutaj wydarzyło, zbyt wiele zostało powiedziane, zbyt wiele kłamstw. Nie angażujesz się w coś emocjonalnie, ale jesteś już gotowa albo gotów na to, aby naprostować pewną prawdę, aby powiedzieć o pewnych rzeczach. Jesteś osobą bardzo wrażliwą i dotychczas to było wykorzystywane przeciwko tobie. Ale coś się w tobie zmienia, jeżeli chodzi o tą twoją wrażliwość. Tak jakby, no nie wiem, macie nad tym większą kontrolę.